Jonasz odnowiony na duchu przybył do Niniwy, gotowy wypełnić swoją misję.
Niniwa, nawróćcie się, bo zbliża się dzień gniewu Bożego.
Mieszkańcy Niniwy słuchali Jonasza i zaczęli zastanawiać się nad swoimi czynami. Mieszkańcy Niniwy uwierzyli w słowa Jonasza i zaczęli żałować za swoje grzechy.
Panie, okaż nam miłosierdzie. Panie, zmiłuj się nad nami grzesznymi.
Król Niniwy, poruszony słowami Jonasza, ogłosił post i pokutę dla całego miasta.
Wszyscy, od ludzi po zwierzęta, będą pościć i modlić się do Boga o przebaczenie.
Całe miasto, ludzie i zwierzęta odpowiedziało na wezwanie do pokuty, szukając przebaczenia u Boga. Jonasz, widząc miłosierdzie Boga, poczuł gniew i rozczarowanie.
Dlaczego, Panie? Dlaczego oszczędzasz tych ludzi?